Przed Twe ołtarze zanosi błaganie, Ojczyznę wolną pobłogosław Panie. Przed Twe ołtarze zanosi błaganie, Ojczyznę wolną pobłogosław Panie.
Proszę Państwa, chcieliśmy otworzyć dzisiaj y, pierwszą tablicę, y, która opisuje miejsca historyczne, y, miejsca godne uwagi y, w naszej gminie. I tak się składa, że dzisiaj mamy sto czterdziestą siódmą rocznicę powstania, wybuchu Powstania Styczniowego. W tym dworku mieścił się sztab powstańczy i też chcieliśmy właśnie dzisiaj tą tablicę otworzyć. I do otwarcia bym tutaj poprosił, żeby wspólnie ze mną odsłonił tę tablicę obecny właściciel tego dworku, pan Jerzy Jurek.
Nie wiadomo dlaczego, nie?